Cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Kilgor i witam was w naszej wspólnej serii z gry Yu-Gi-Oh! Power of Chaos The Legend Reborn Kaiba Corp Ultimate Masters. Dobra, przywitanie mamy za sobą. Co chciałem wam dzisiaj pokazać? Zaczniemy od naszego deku, bo zrobiłem w nim parę zmian, a mianowicie wyrzuciłem Crawling Dragon, ponieważ on nie był smokiem, a był dinozaurem, a nasz Buster Blader niestety za dinozaury żadnych bonusów nie otrzymuje. Zastąpiłem go tą kartą, która ma 1950 punktów ataku i wydaje mi się, że jest sumiennym zastępnikiem. Co jeszcze? Wyrzuciłem Crash Card Virus, ponieważ nie mieliśmy... No w sumie mamy wezwanie czaszki, ale nie mamy w tej talii żadnych potworów ciemności. A tamta karta wymaga takowych do poświęcenia i dopiero wtedy zacznie działać. Zastąpiłem ją Mirror Force'em. Wydaje mi się, że nawet Mirror Force jest lepszy. Ale mniejsza z tym. Przejdźmy już do gry. Zagramy sobie tym razem nie single duel, a match duel i pokażę wam, czym to jest.
For you, victory is not in the cards.
Otóż to. Okej. No. Zaczynamy jako drudzy. W sumie nawet nie wiem, czy lepiej zaczynać jako pierwszy, czy jako drugi. Niezbyt ciekawe rozdanie.
I end my turn.
Zobaczymy, czy coś z tym ugramy. Bardzo słabo. Okej, wystawimy tego. Po prostu zaatakujemy. O, udało nam się. Okej, nie jest źle. Zakończymy na tym naszą turę.
I zobaczymy, co zrobi Kaiba. No pewnie. Jak żeby inaczej.
I set this card face down.
Zniszczymy mu ją.
I end my turn.
Bo nie widzę innej możliwości, a może już widzę. Okej, zagramy tego i zaatakujemy, zadając mu 100 punktów obrażeń.
Ha, too bad.
Oj. A, nic takiego się nie stało, to tylko znegował nasz atak. Myślałem, że już jakiegoś Mirror Force'a ma.
I activate my spell card.
Ta karta jest tak denerwująca.
I activate my spell card.
Znowu? Okej.
I return my monster from the graveyard to the field. Monster Reborn.
No ja wiem, czy na tego się mu opłacało. No, no, no. No może nam narobić kłopotów.
I end my turn.
Negate attack. Nie, zagramy to.
I activate my spell card!
I wyrzucimy celtyckiego wojownika. Papa. Okej. I w tym momencie możemy mu zadać czysty damage. Rób swoje, Alligator Sword.
I activate my trap! Your pathetic attacks will never reach me!
Okej. W takim razie wystawimy sobie tom i zakończymy turę. Skubany, ale nas ciśnie. To jest straszne. Czy ja chcę? Nie chcę. Niech zada to 1200 punktów obrażeń, to nic strasznego.
I end my turn.
O, proszę bardzo, doszedł nam Gemini Elf. Teraz możemy zrobić niezły rozpierdol.
Not bad.
No, not bad, not bad. Okej, zakończymy tą turę. I zobaczymy, co teraz wyczaruje Kaiba.
The field spell activates!
O, góry. Okej. To wszystko?
I end my turn.
Zakrył jakąś kartę. Okej, dostawimy tego. Nie będę ryzykował, zaatakuję tym. O cholera. Wow. Nice. Naprawdę dobra karta. Teraz się będę musiał nagimnastykować, żeby mu ją usunąć z pola.
<sighs> Oh my god. Negate attack. Czy ja chcę to zanegować?
I activate my trap card!
Chcę. I co teraz, misiu? Nic, musisz zakończyć turę.
I end my turn.
No czy to nie jest piękne? Naprawdę, doszedł w idealnym momencie.
Luckily, I have this card.
Ho, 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 ho! Jestem ciekawy teraz, czy dadzą nam radę. Wątpię. Jednym uderzeniem 3400 na papę. Zakończymy na tym turę. I niech się teraz dzieje.
I end my turn.
No, nie miał innego wyjścia, jak tylko swoją także zakończyć. Magiczne cylindry ukryjemy i wystawimy żółwia zakrytego. A naszym prokozakiem zniszczymy mu kolejną kartę z pola. Okej, i na tym także swoją turę zakończymy. Co ty na to, Kaiba?
I activate my spell card.
O proszę, no zniszczył nam naszą kartę. Ale nie widzę z jego strony tutaj żadnego zagrożenia. Więc powinno być ok.
I set this card face down. I end my turn.
No i tak się kończy nasz pierwszy mecz z Kaibą. Wystawimy jeszcze tego. Uderzymy.
I'll resurrect a servant from the graveyard.
O proszę. Ciekawe, kogo wskrzesi. Tego wskrzesił. Ha. No okej. To czyli... A może w sumie... 300 punktów życia mu zostało.
How dare you!
Ale to nic. No tego nie przewidziałem. Dobra, kończymy tą turę i w następnej go zniszczymy. Mam taką nadzieję. <laughs>
I end my turn.
Wystawił jedną zakrytą kartę. My ukryjemy tą w razie czego. Zaatakujemy tym kozakiem. Bez problemu niszcząc go. I teraz za 6100 punktów uderzymy bezpośrednio w ryj Kaibie.
No i tyle. Dostał w ryj, aż miło było popatrzeć. <laughs> Oczywiście, że zapisujemy. Pierwszy mecz z Kaibą zwycięski. Zobaczymy, jak pójdzie nam dalej. Tutaj nam pokazało deck. Okej. Lecimy dalej z drugim meczykiem. Ciekawe, czy tym razem też nam pójdzie tak dobrze. O, proszę bardzo.
I set this card face down.
Widzę, że Kaiba się nie bawi w jakieś tam trollolololo.
I end my turn.
Chociaż my też mamy nawet bardzo ciekawe rozdanie, zwłaszcza z tą kartą, która nam teraz tutaj doszła. Aha. Okej. Ukryjemy tą. Czy ja chcę się pozbyć tej karty? Nie chcę się jej pozbyć, bynajmniej na razie. Więc zakończymy turę. Chociaż pewnie to było błędem. Chcę, żeby mi ją zniszczył w sumie.
The field spell activate!
No, skoro nie tym, to tym. No, mniejsza z tym. Nie, chcę, żeby mi ją zniszczył. Atakuj, atakuj, Kaiba. No. Dlaczego chcę, żeby mi ją zniszczył? Bo teraz możemy sobie dobrać karcioszkę. Myślałem nad wezwaniem czaszki. Tak, weźmiemy wezwanie czaszki. Okej. Zakończył turę i my w tym momencie aktywujemy tą kartę.
I activate my trap card! I end my turn.
Bardzo miło. 300 punktów obrony, no prokozak po prostu. Okej, wystawimy najlepszą kartę, jaką mamy teraz na ręce. I zaatakujemy mu w tego. You have declared battle. Activate the effect of the card? No. No po co?
I don't think so.
Aha. No to było ciekawe zagranie. Ale on jest tak samo stratny na nim jak i my. A nie może atakować. To jest dla nas ogromnym plusem. Więc zakończymy tą turę. I sprawdźmy, czy Kaiba podoła sytuacji.
It's all over for you. I offer my Monster as a tribute.
No nie wiem, czy to było takie dobre, Kaiba, z twojej strony.
I end my turn.
<laughs> Dobrze, wyjdźmy miśkiem. No i po prostu będziemy go niszczyć po kolei. Goodbye. Zakończymy na tym turę. Oby tylko nie miał żadnej karty, którą mógłby nam tom zniszczyć. Bo wtedy będzie nie za ciekawie dla nas.
I end my turn.
Okej, czy ja chcę wymieniać? Nie chcę w sumie wymieniać. Wyjdę tym. I trochę się z nim pobawimy. Niszcząc mu wszystkie potwory na polu. Proszę bardzo. No i jak odpowiesz nam na takie brutalne zagranie, misiu, co? No, najwidoczniej Kaiba jest albo głupi, albo
I end my turn.
jest komputerem. <laughs> Okej. No w sumie to nam nie zmieniło w ogóle sytuacji. Oprócz tego, że się trochę nagimnastykujemy, żeby mu tom zniszczyć. Mianowicie będziemy musieli wymienić jedną z naszych kart
Luckily, I have this card.
na wezwanie czaszki. No i się pobawmy. Okej. Ale co trzeba mu przyznać, broni się niesamowicie. Rękami i nogami.
I activate my spell card.
O, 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 o.
Too bad. I activate my spell card.
Cholera. Poleciał z tymi kartami, co? Wezwałeś tego. No niestety, ziomeczku.
I end my turn.
Jednak przebić 1700 to już jest coś, ale w sumie nie musimy.
I activate my spell card!
Dobrze, że nie zużyłem tej karty. Teraz po prostu zniszczymy i będziemy mogli zadać mu obrażenia prosto w twarz. Niedużo, bo niedużo, ale zawsze 1500.
Oh!
Zabolało? Okej, kończymy tą turę. I zobaczmy, co masz nam teraz do zaoferowania.
Ukryłeś kartę, tak?
I end my turn.
No jest to jakieś rozwiązanie. Okej, wystawimy tego. Tym zaatakujemy. <clears throat> Okej. I atak.
Ah! That hurt!
<clears throat> Zobaczmy. Okej. Na tym zakończymy turę. I zobaczymy, co zrobi Kaiba. No, nie chcę jeszcze używać.
I activate my spell card.
Cóż to za spell karta? No w końcu nam zniszczył wszystkie. Cholera. Trochę słabo.
I end my turn.
Z racji tego, że nie wiem, czy będziemy w stanie to skończyć. Cholera, tak myślałem. No nie damy mu rady. Zakończymy to, wystawimy tak. I zobaczymy, jak to będzie. No tym to ty za dużo, ziomeczku, nie zdziałasz.
I end my turn.
Więc ja wiem, czy to ci się opłacało. W sumie spróbujemy to zrobić w ten sposób. I zakończymy turę, żeby go sprowokować do ataku na Penguin Soldiera. No i faktycznie zaatakuje. No dobra. Trudno, zniszczmy wszystko.
I end my turn.
Zakończył turę. A my wystawimy Gemini Elfy i zaatakujemy go bezpośrednio. I o ile nie dobierzesz żadnej destrukcyjnej karty, takiej kompletnie, która by nas zniszczyła, no to wygraliśmy to. No proszę bardzo, no jak żeby inaczej, no.
I end my turn.
No musiał. <laughs> Ale to nic. Powinniśmy odnieść zwycięstwo. I bezpośredni atak. I żegnamy cię, Kaibo.
Kolejna wygrana. No, zapisz, zapisz. Oczywiście. Okej. I wygraliśmy 3 karty. Cóż to za cudeńka. O, nawet dwie nowe są. W sumie... Zobaczymy.
Don't think you've seen the last of me! I will get my revenge!
Tak, tak. Nie dostaniesz żadnej zemsty, misiu. Okej. To by było dzisiaj na tyle. Jeżeli film się podobał, łapkujcie, komentujcie, oceniajcie. No i to wszystko. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!